Dzisiaj polujemy na potwora, bo wiecie, że da się w Fortnite teraz zamienić w potwora. Siema wariaty, tu ChruPek, dzisiaj gramy w grę.
Fortnite.
No i właśnie bardzo chciałbym się zamienić w tego potwora. Więc chodź, biegamy i szukamy Lamagedonu.
Lecę do ciebie.
Lecę do niej.
I dzisiaj opening lamy. No pompony, zostałeś cheerleaderką. O! O panie! Co to jest? Jesus Christus! Koto Venom! Ktoś tam idzie, możesz sprawdzić sprzęt.
Miau.
Jeszcze jeden jest za mną. Już go nie ma.
I ja ich załatwię, tata.
Okej.
Chodźcie do stworka potworka! No.
No i panie potworze, wygraliśmy.